Megaman ginie na końcu. Patrzcie, kto przyszedł.
Oh, look who it is. You're late.
Spóźniłeś się.
Actually, I'm ten minutes early.
Właściwie to jestem nawet wcześniej.
No.
Co?
What?
Nie.
No.
Była zmiana czasu na zimowy jakieś dwa miesiące temu.
Went into daylight savings like two months ago.
Hmm. No wonder the price is gone.
No i po co te zmiany?
Anyway, today's mission requires some expensive toys.
W każdym razie na dzisiejszej misji użyjemy pewnych drogich zabawek.
What are we talking?
O czym mowa?
Motorcycles? Rocket launchers?
Czołgi?
Look up, buddy.
Motocykle? Spójrz za siebie.
Oh, oh, baby.
Super! Oto cel. Musimy go zestrzelić. Jego? A co on ma, czego potrzebujemy? Może nie wygląda, ale to kawał skurwiela. Posiada on moc latania dzięki tym balonom. Jest on przez to szczególnym zagrożeniem dla wielu rodzin. Jak posiądziesz jego moc, to wykorzystasz ją do ważniejszych celów. Latanie? To może się przydać. Co jest ważniejsze niż te zagrożone rodziny? Zajebanie jego rodziny. Wystrzeliwuje pociski. Trafiony, ale nie spada. To niedobrze. Skończyły mi się pociski. Mi też. Robimy sobie przerwę? Jasne. To był błąd. Potwierdzam. Musimy pogadać. Zostawiłeś mnie wtedy w barze z dość sporym rachunkiem. Policzę się z tobą, jak zdejmę tego balonowego skurwiela. Co ty robisz? Jesteśmy w tej samej drużynie.
I need that power.
Potrzebuję tej mocy. Ty debilu, obaj zginiemy. A wiesz, co jest wyjątkowo niezdrowe?
You know what my favorite season is?
Ubieranie chujowego niebieskiego stroju? Spadanie.
Hey, close one, right, man?
Było blisko.
It got pretty, uh, pretty crazy back there.
Twoje zachowanie było całkiem straszne. W następnym odcinku. Rush teraz.
Rush now! Oh, bad.
Zły pies. Tłumaczenie Stanisław Grzybołowski. Czytał Bookcerzyk kropka p l.